Witam Was na moim kanale. Na tym filmie chciałam Wam pokazać prosty i skuteczny sposób rozmnażania fiołków afrykańskich. Wystarczy oderwać listek takiego fiołka i wsadzić go do doniczki z inną rośliną. Ta roślina tutaj to jest mięta. To jest taka bardzo pachnąca mięta, bardzo przyjemna. I powiem Wam, dlaczego tak zrobiłam. Bo cała trudność w, w rozmnażaniu fiołków afrykańskich polega na tym, że to są półsukulenty i są bardzo wrażliwe na nadmiar wilgoci. Jeśli włożymy te listki do pojemnika z ziemią, nawet jeśli ta ziemia będzie rozluźniona, do samego pojemnika, nie będzie żadnej rośliny w tym pojemniku, to jest duży procent niepowodzeń, bo te listki gniją. A tutaj ta mięta, która jest rośliną dużą, jakby zabiera nadmiar wilgoci i te fiołki się pięknie ukorzeniły. Podlewam te roślinki całkiem normalnie z góry. Tylko kiedy podlewam, no to się staram podlewać pod miętę, nie pod fiołki. No ale też fiołki czerpią z tego korzyści i pięknie mi się tutaj właśnie ukorzeniły. Jeszcze przybliżę to, żeby pokazać. O. I jeden, i drugi, bo to dwa, dwa listki były włożone. Zarówno miętę, jak i te, te fiołki wsadziłam do takiego pojemnika po produktach spożywczych, ponieważ ta mięta jest wyhodowana z odnóżki, była ukorzeniana w wodzie. No i nie posiadałam za bardzo osobnych pojemników, a miałam oderwane listki, no to więc tak sobie włożyłam od niechcenia do, do tej mięty. No i nawet nie spodziewałam się, że będzie taki efekt. Właśnie jeśli chcecie ukorzeniać fiołki, to właśnie popróbujcie ukorzeniania w doniczce z innymi roślinami. Ta druga roślina musi być taka już większa roślina, żeby pobierała nadmiar wilgoci. I teraz jak będę je przesadzać, to jednego wysadzę do osobnej doniczki, a drugiego zostawię razem z tą miętą i zobaczę, jak on będzie rósł. Tak przesadzę do większej doniczki i, i miętę, i fiołka, bo już się trochę w tym męczą i zobaczę, jak, jak te rośliny sobie poradzą razem. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.